Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj seria czekoladowa, a w niej paletka, na którą długo czekaliście i o nią pytaliście. Ja również czekałam, aż będę sobie mogła jej użyć, a mianowicie paletka kokosowa, czyli kolejna czekoladka z serii Tasty. Jeszcze Wam pokażę opakowanie. Opakowanie przedstawia się tak. Mamy taką miękką tekturkę. Tutaj jest oczywiście, przepraszam, tak. <laughs> Tu jest rozkład cieni, ale rozkład cieni kolorystycznie ma się nijak do tego, co jest naprawdę, <laughs> więc to jest tylko takie mniej więcej. <laughs> Natomiast same cienie przedstawiają się w palecie tak. Jak to w każdej czekoladce, mamy na wieczku lusterko. Aha, no i oczywiście te kokosy, jak to w paletach z serii Tasty, kokosy są takie wypukłe i to jest taka guma. Pachnie to niezbyt ładnie, taką sztucznizną, ale wiecie, no ozdoba ozdobą i to jest tylko wieczko, chodzi nam o cienie. A cienie prezentują się tak i jak już być może pamiętacie z haulu, wyglądają prześlicznie. Już zasłonię lusterko, proszę bardzo. Cienie mamy takie. W zasadzie można nią zrobić pełen makijaż. No moim zdaniem ewentualnie brakowałoby tylko tutaj jakiegoś jasnego, cielistego beżu. Ten jest kremowy, ten jest niby beżowy, ale jest taki dosyć ciemny, tak mi się wydaje. Mówię, wydaje mi się, bo jak widzicie, paleta jeszcze nie dotykana, ja też czekałam, żeby jej użyć do filmu, więc nie wiem dokładnie, jak ten cień wygląda, ale wydaje mi się, że jest troszeczkę za ciemny, więc ewentualnie brakuje właśnie czegoś takiego jaśniejszego. No ale może tak, ponieważ ja też zupełnie nie wiem, jak te cienie wyglądają, to zacznijmy dzisiaj od swatchy. Tak mi będzie wygodnie trzymać. O, a Wy będziecie widzieli kolory. I jeszcze może taka informacja, słuchajcie, w palecie jest większość cieni błyszczących, matów mamy 7, tak mi się wydaje, bo tu 3, tu 3 i ten 1. Pozostałe są chyba cieniami błyszczącymi, no ale dobrze. Robimy próbeczki kolorów, oczywiście będę je nakładać bezpośrednio na skórę, nie mam na rękach żadnej bazy, żadnego podkładu. Najpierw zobaczymy, jak one się spiszą tak na sucho. Zaczynamy od tych matów. O, brąz bardzo ładny. Brąz bardzo ładny, czekoladowy, taki zimny. O, może ten jasnocielisty wcale nie będzie za ciemny. A tu jest jasno kremowy, ten taki żółtawy. Pierwsze trzy maty. Cielisty chyba nawet będzie dobry na całą powiekę. Tak mi się wydawało, że za ciemny w palecie, ale okazuje się, że jest ok. A może teraz zrobimy cztery błyszczące. Tu jest coś chyba srebrnego, jakiś taki liliowy róż. Bardzo ładna zieleń, jasna, znaczy zieleń, taka zgniła, ale w miarę jasna zieleń, no i coś takiego chłodnego liliowego. O. No i zobaczmy, jak wyglądają błyskotki. O, ten srebrny ma w sobie taką zimną, niebieską nutkę, bardzo ładny. O, w ogóle muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o konsystencję, to są arcyprzyjemne te cienie, takie mięciutkie.
Maty też zresztą są milutkie, takie atłasowe, bardzo przyjemne, a cienie błyszczące są miękkie, ale jak teraz tutaj, wiecie, nakładałam na rękę, to stawiają pod palcami taki delikatny opór, są takie gęste. <laughs> Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłam, ale na pewno wiecie, o co chodzi. Ok, lecimy z kolejnymi czterema, czyli tak, tu będzie złoto, to jest coś błyszczącego. Mamy chyba taki szary brąz, wbrew pozorom bardzo praktyczny cień. Tutaj mamy mat taki jasno-kremowy, właściwie to ma takie brzoskwiniowe tony i tutaj również jest złoto, takie przybrudzone brązowe złoto, tak bym to opisała. O, coś takiego. Właściwie ten, który nazwałam złotym, jest taki trochę szampański, szampańskie złoto, o, szampańskie złoto. Tutaj mamy bardzo praktyczny mat, to jest świetny cień do rozcierania, który teraz ten. I ten też, to jest jeden z tych jaśniutkich, tylko tu mamy bardziej różowe tony. No ten jest taki cielisty, a tu jest taki żółty, więc one się między sobą różnią, choć wszystkie są właśnie takie jaśniutkie, nie wiem, do nakładania na całą powiekę, do rozcierania i tak dalej. Takie bardzo bazowe, o to mi chodzi. No i to złoto takie brązowe, właściwie tu na swatchu to jest po prostu taki perłowy brąz, o, ze złotą nutką, coś takiego. Teraz jasny, blady róż, taki brzoskwiniowy jest troszkę ten róż. Tu mamy ładny brąz z takim miedzianym refleksem. Tu jest coś przecudownego, taka limonka. No i matowy ciemny brąz. O. Ojejku, jaki to jest piękny kolor. No i brąz. Ja nałożę jeszcze troszkę tego brązu. I popatrzmy, czym one się od siebie różnią. No ten jest zdecydowanie intensywniejszy, ciemniejszy i bardziej taki czekoladowy. Ten jest bardziej kawowy i chłodniejszy. No i zostały nam trzy ostatnie, czyli taki liliowy fiolecik, biała perła, tak mi się wydaje, że to jest biała perła, no i liliowy kolor matowy. O, ostatnia trójeczka. Tak, biała perełka, no i liliowy mat. Dołożę jeszcze troszkę tego liliowego, bo jakoś tak bardzo słabo wyszedł. No taki delikatny kolor. No i mamy słocze paletki kokosowej, proszę bardzo. I oczywiście paleta i kolory.
Zobaczcie. No wydaje mi się, że bardzo urokliwe są te kolory i wbrew pozorom ta paletka nie jest jakaś trudna w obsłudze, bo kolory raczej takie delikatne, chyba uniwersalne. No i tak jak wspomniałam Wam, można zrobić pełen makijaż spokojnie, od najjaśniejszych matów aż po jakieś ciemne brązy. Także paleta nie powinna być chyba kłopotliwa, jeśli chodzi, wiecie, o takie codzienne użytkowanie. Generalnie cienie, w sensie kolory bardzo przyjemne. No i jeśli chodzi o konsystencję, to też Wam już mówiłam, że są bardzo milutkie, a te błyszczące są właśnie takie bardzo gęste, stawiają opór przy nakładaniu, wiecie o co chodzi. W każdym razie to jest jak najbardziej plus, bo one są takie fajne do rozcierania. Wiecie, że można uzyskać, o, rozpracować sobie to właśnie, o, i uzyskać taką fajną taflę połysku. Gdzie tu jeszcze można? O, tu jeszcze Wam pokażę na tym, zobaczcie. One się tak fajnie rozcierają, tak niemalże kremowo, o. W powiekach mam oczywiście już bazę z Makeup Revolution i nałożyłam też na nie troszkę pudru, więc zabieramy się za paletę. Bardzo mam ochotę połączyć ten zielony z fioletem. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Spróbujmy. To jest makijaż. Jak będzie wyglądało nieładnie, zawsze można zmyć. I zacznę od tej zieleni. Zieleń, czyli ta piękna limonka, tak ją nazwałam. Ta piękna limonka nazywa się Palm. Nałożę ją pędzlem. Spróbuję ją nałożyć pędzlem na wewnętrzną część górnej powieki. Zobaczmy. Się da. O. Właśnie chciałam powiedzieć, ciekawe, czy się da tak wygodnie pędzlem nałożyć, a tu proszę. Jest śliczna. Bardzo pięknie się przykleja ten cień do powieki, zobaczcie. Po prostu ja go sobie tylko tak delikatnie wklepuję. Teraz tak przejadę, rozetrę i mamy coś takiego. No myślę, że cień Palm będzie jednym z moich ulubionych cieni w tej palecie. Przechodzę do tego fioletu. To jest z kolei Canopy, czyli ten kolor. Na pędzelku jakoś tak blado wygląda. Popatrzmy na powiece. A na powiece nie wygląda już blado. Na powiece jest widoczny. Ja sobie od razu te cienie spróbuję tutaj połączyć. Zobaczmy, co nam wyjdzie. Wyszedł mi nieoczekiwany, bardzo ładny kolor. Ja na łączenie tych cieni oczywiście coś zaraz dołożę. Na razie tylko chcę je sobie tak, wiecie, doklepać na powiekę. A potem czymś je połączymy. Na łączenie obu tych kolorów tak delikatnie palcem nałożę ten bladoliliowy kolor. To jest, który to jest? To jest cień Paradise. O, dokładnie ten.
Pięknie się te cienie przyklejają. Normalnie są jak masełko. Popatrzcie. Kilka ruchów i macie cień nałożony na powiekę. Ok, ale żeby nie było tak, wiecie, świetliście i radośnie, to trzeba przejść do czegoś ciemnego <laughs> i troszkę to uspokoić. Myślę, że użyję najpierw cienia Coconuts, czyli tego bladoliliowego fioletu, tego, którego troszeczkę musiałam tutaj dołożyć. I tym kolorem postaram się rozetrzeć górę. Ale to wiecie, tak wstępnie, bo tutaj jeszcze na pewno coś poleci. No na powiece, ten kolor na powiece jest wyraźniejszy oczywiście niż na swatchu, to jest jasna sprawa, ale chcę Wam powiedzieć, że on jakiś tam bardzo intensywny i tak nie jest, popatrzcie. To jest dobry cień właśnie na ten moment makijażu, tu, na to miejsce, czyli można sobie nim coś rozetrzeć, nałożyć na załamanie. No chyba że chcecie oczywiście mieć taki bardzo delikatny, liliowy makijaż dzienny i nałożyć ten kolor na całą powiekę, to też <laughs> nie widzę problemu, też pewnie można. Dlaczegoż by nie? Dokładam go na dolną powiekę. Na wewnętrzny kącik i na dolną powiekę, na wewnętrzną jej część nałożę ten jasno-kremowy cień. To jest taki jasno-kremowo-żółty. O, coś takiego. On w tym miejscu będzie fajnie wyglądał jako, wiecie, taki rozświetlacz, cień rozświetlacz. Choć jest to cień matowy, ale tutaj się fajnie spisze, bo jest taki jaśniutki, właśnie taki świetlisty. No więc uzyskam nim taki efekt, o jaki mi chodzi, czyli takie rozświetlenie wewnętrznych kącików. Zobaczcie, o, bardzo fajnie się tutaj wkomponował. Na zewnętrzny kącik, na górną i na dolną powiekę dołożę troszkę tej ciemnej zieleni. To jest to. Wydaje mi się, że ona jest dość mocna, żeby nią tak, wiecie, przyciemnić zewnętrzny kącik, ale jeśli nie będzie zbyt mocna, no to najwyżej dołożę tego ciemnego brązu. Zobaczymy. Czyli ciemna zieleń. No na pędzelku jest taka konkretna, popatrzmy. No jest konkretna, widać to. Tą zielenią zbuduję sobie już kształt. Tutaj troszkę wyciągnę ponad załamanie. O. No te cienie są jak masło. Myślę, że to widzicie, że ja po prostu dotknę pędzelkiem i to mi się wszystko po prostu, o. Pędzel sam Wam sunie po oku. To jest tak mięciutkie wszystko. Bardzo, bardzo przyjemne. Chyba nawet troszkę za dużo jej dołożyłam. <laughs> Wracam do pędzelka od tego fioletu. No i po prostu nie nabieram już cienia na pędzel, tylko sobie rozcieram tym, co tam na pędzelku zostało.
No jak się jeszcze ktoś nie zakochał w tych cieniach, to nie wiem dlaczego. Są przepiękne. A tak dla przypomnienia, słuchajcie, jeśli ktoś nie oglądał haulu, to ja Wam tam mówiłam, że zamówiłam sobie to wszystko, tę paletę, no i jeszcze parę innych rzeczy, zamówiłam na stronie Makeup Revolution i jak zamawiałam, to tych rzeczy, tych kosmetyków w tym i tej palety właśnie nie było jeszcze na polskich stronach internetowych, więc ja nie wiem, czy jak będę publikować ten film, to coś tam się już pojawi. Ja postaram się oczywiście poszukać. Jak gdzieś znajdę, to Wam podlinkuję, ale nie mam pewności, czy ta paletka będzie, czy nie będzie. No jak nie, to ewentualnie jeśli lubicie robić zakupy na stronie Makeup Revolution, czasami tam coś kupujecie, jakby nie macie z tym żadnych kłopotów, tak jak ja ostatnio miałam, no to ewentualnie trzeba by było zamawiać na ich rodzimej stronie, ale poszukam, tak jak mówię, jeśli coś się pojawi, cień od fioletu, jeśli coś się pojawi, to oczywiście Wam podlinkuję, żebyście nie musieli gdzieś tam szperać po obcych stronach, tylko może coś się gdzieś w polskich sklepach uda kupić, ale trudno powiedzieć. Absolutnie przepiękne są te cienie, ja już jestem w nich zakochana. No wygląda to cudnie. I są tak miękkie, jak ja sobie teraz przypomnę, słuchajcie, lubię palety, lubię czekolady wszystkie i to Wam chyba w każdej części czekoladowej mówię, że ja mam do nich słabość, lubię sposób, w jaki komponowane są te paletki, lubię formułę tych cieni, ale mimo wszystko, jak sobie teraz używam na przykład tej, która jest chyba jedną z najnowszych, być może najnowszą, i porównam sobie, słuchajcie, do takiej palety typu tam Death by Chocolate, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze coś takiego, no to formuła cieni to jest jednak, wiecie, dzień do nocy. Ale żeby nie było, tamte stare paletki mam, cały czas używam, lubię, nie mam z tym żadnego problemu, więc tylko chodzi mi o to, że no jednak, wiecie, jest to parę ładnych lat i taki przeskok, widać, czuć różnicę w jakości tych cieni. Jeszcze dokładam troszkę tej zieleni tutaj, tak, ale tak dosłownie na sam zewnętrzny kącik, o. Ok, no i coś by się przydało nałożyć na dolną powiekę, może coś matowego, bo tu już jest tak bardzo szczęśliwie i dużo <laughs> błyszczących rzeczy. No i może właśnie nałożę ten taki niepozorny cień, to jest Sprout. No i nakładam go tutaj na tę nieumalowaną część, o, dolnej powieki. Staram się tak delikatnie. On tutaj jest może na tym swatchu taki niezbyt pozorny, ale jak go teraz dołożyłam tu na dolną powiekę, no to jest taki dość ciemny, to od razu mówię, więc trzeba z nim delikatnie. Taki troszkę mylny jest.
Wracam do pędzelka od tej kremowej żółci, którą mam w kąciku i rozcieram sobie oba te kolory. Ok. Wygląda to tak. Nie wiem jak Wy, ja jestem cieniami zachwycona. Kolory śliczne, chociaż takie słodziaki, ale wbrew pozorom bardzo użytkowe. No i pracuje się z nimi bardzo przyjemnie. Nakładają się po prostu jak masło, ale myślę, że to doskonale widzieliście. Są przecudowne. Jeszcze mnie korci, żeby troszkę dodać tego ciemnego brązu jednak na zewnętrzny kącik. Użyję takiego płaskiego języczka. Po prostu chcę ten ciemny brąz, to jest Timber, nałożyć nad linię rzęs. O, i zrobię sobie nią taką kreseczkę. Ok. No i teraz czas, by dokończyć makijaż. Na dolną linię wodną nałożę żółtą kredkę. To jest seria Pastel Tropics z Lovely i kolor to jest 02, no czyli takie żółteczko. A na rzęsy poleci tusz z L'Oreala, to jest Paradise Ecstatic. To jest tusz Paradise, tylko taka edycja walentynkowa. Ona się w takiej szacie graficznej pojawiła z serduszkami, ale tusz jest wszystkim dobrze znany. Więc tusz Paradise. A na usta poleci Nudziak z Bell, to jest taka seria też walentynkowa, nazywa się to Romantic Matte i to jest kolor 01 Pink Rose, taka kredeczka Nudziak. Makijaż gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie i o makijażu, i o tych cieniach. Moim zdaniem cienie przecudowne. Powiem Wam tak, jest to jedna z ładniejszych palet, jakie pojawiły się ostatnio w moich zbiorach. Bardzo mi się podoba i kolorystyka, i formulacja tych cieni, efekt, jaki dają te cienie na powiekach. Po prostu są przecudowne. Podlinkuję, jeśli znajdę na polskich stronach. Jeśli kolory Wam się tylko podobają i wiecie, że będziecie używać takiej palety, tego typu zestawienia, to mogę z czystym sercem polecić, bo cienie są przecudowne pod każdym względem. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się kokosowa paleta. Wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem ja Wam mówię dzisiaj pa pa i do zobaczenia.